Wygląda na to, że się doigraliśmy, e, chodząc przez cały czas w krótkich rękawach, w krótkich spodenkach, przeżywając łącznie dwa deszcze. E, no i e, generalnie nie przejmując się wiatrem, chyba się załatwiliśmy i się trochę przeziębiliśmy. Mnie przynajmniej boli trochę gardło, więc pierwsze co robimy e, czwartego dnia pobytu w Barcelonie, to idziemy do supermarketu po to, żeby kupić maseczki, a później w tych maseczkach idziemy do apteki po to, żeby kupić coś na ból gardła. Bo ostatnio właśnie byliśmy w aptece, to trochę na przypale, bo się okazało, że nie można bez maseczek wchodzić. No, pani wyszła na zewnątrz, obsłużyła nas, no ale teraz może nie być aż tak miła. Szukasz tych maseczek?
No gdzieś tutaj były, nie? Jak chodziliśmy ostatnio, szukaliśmy. Gdzieś tutaj były, tak mi się kojarzy.
No to zadanie w pewnym sensie wykonane. Kupiliśmy maseczki, a teraz zmierzamy do apteki. Dobra, więc wychodzimy z apteki, mamy cukierki do ssania na ból gardła. Może pomogą.
To przedostatni dzień naszego pobytu w Barcelonie. Dzień, w którym przekonaliśmy się o tym, że nawet w ciepłym kraju można się przeziębić. Po wizycie w aptece i kupieniu cukierków na gardło podejmujemy kolejną próbę odwiedzenia targu La Boqueria.
No i co, przechodząc po bazarku, udało nam się e, kupić pomarańcze z Walencji. Tak przynajmniej pozostało nam wierzyć, że, że one są z Walencji. Okej. No to ja również postanowiłem sobie coś kupić. Kupiłem sobie pollo, ale <clears throat> pokażę wam je zaraz. Na razie szukamy miejsca, w którym moglibyśmy wypić coś ciepłego, na przykład herbatę lub yerba mate.
W poprzednim ujęciu powiedziałem wam o tym, że zakupiłem sobie pollo. Okazuje się jednak, że słowo to w języku hiszpańskim oznacza po prostu kurczaka, a więc odnosi się do zawartości przysmaku. Sam przysmak nazywany jest empanadą, zatem w rzeczywistości kupiłem empanadę z kurczakiem.
Ogółem mamy ochotę kupić sobie tutaj coś do picia i myśleliśmy, że uda się na przykład spróbować yerby. Wiemy, jak smakuje yerba, bo piliśmy w Polsce yerbę, ale myśleliśmy, że w Hiszpanii e, ten smak się jednak trochę różni. E, widzieliśmy jedno stoisko, gdzie sprzedają tą yerbę, ale niestety spróbować jej nie można i pan nam powiedział, że generalnie na tym rynku raczej ciężko, w sensie na tym straganie ciężko e, znaleźć miejsce, w którym e, raczej taka yerba byłaby do spróbowania. Prędzej kawusie byśmy dostali, więc szukamy kawusi.
Okej, przyszedł czas na spróbowanie tego, co kupiłem. Zobaczymy, co to jest. Mm. Ten smak może być. Tak to wygląda w środku. Jedzenie jak jedzenie.
Mięso z kurczaka w jakimś sosie, w jakiejś polewie. Albo to jest jakiś olej.
Ja w sumie nie mam jakichś wyjątkowo, <clears throat> powiedziałbym, mocnych doznań kulinarnych w związku z tym, smakowych, o tak to można nazwać.
Też nie. No.
Jedzenie jak jedzenie.
Fajne, bo ta bułka nie jest sucha. Czy tam ta panierka nie jest takie suche, to spoko.
Mhm. Tak więc przyszedł czas na spróbowanie pomarańczy, którą kupiliśmy. Podobno jest z Walencji, przypominam.
W sumie rąk nie umyłem. X D.
No i to trudno. Wszyscy umrzemy.
Super. Chcesz tą czy tą część?
Mogę tą prawą w sumie. Zjem to tak jak jabłko.
No chyba tak.
Mmm. Dobre. Idealne. A ty jak tam? Jaka opinia?
No. To doskonałe. Świeże, chyba, mam nadzieję. Tak to przynajmniej smakuje.
No, jest git.
Soczyste. Cieknie po brodzie. Będzie się umyć gdzieś.
Dobrze jest, dobrze robią. No dobra, po zwiedzeniu y, całego bazarku, targu, jakkolwiek by tego nie nazwać, e, idziemy sobie na plac Katalunia, e, czyli plac kataloński, e, po to, by później przedostać się w kierunku łuku triumfalnego, który też chcemy jeszcze dzisiaj przed zwiedzeniem Sagrada Familia zobaczyć.
No i po długiej wędrówce, a właściwie krótkiej jeździe z Placu Katalońskiego, jesteśmy już pod łukiem triumfalnym w Barcelonie. Ta budowla została wzniesiona w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku i została wzniesiona z okazji wystawy światowej, która wówczas odbywała się w Barcelonie. Podobno wysokość tego łuku to trzydzieści metrów. Tuż za łukiem triumfalnym, który zapewne widzicie za mną, e, roztacza się dość piękna alejka, e, obok której po dwóch stronach są palmy i to wygląda naprawdę zjawiskowo. Idąc wzdłuż tylko samej tej alejki, da się zauważyć kilka osób, które grają na różnych instrumentach. Przeważnie są to gitary. No i w ten sposób, powiedzmy, nie tylko umilają czas tubylcom, w takim sensie, że osobom, które zwiedzają ten obiekt, ale też zbierają pieniądze na jakieś takie własne cele. No to wszystko komponuje się w całkiem fajną całość. A to, co widzimy tutaj przed sobą, jest ogółem formą hołdu dla wystawy światowej, która odbyła się tutaj w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Tak przynajmniej można by było mm, wywnioskować z tego, co tutaj jest napisane. Czyli jest to hołd dla tej samej wystawy, z okazji której y, zbudowany został łuk triumfalny, który przed chwilą widzieliśmy.
No i przechadzamy się wzdłuż e, utworzonego pod koniec dziewiętnastego wieku parku z zoo, e, jeziorem, bogato zdobionym muzeum i szlakami pieszymi wśród zieleni. Tak to przeczytałem z map Google'a. W każdym razie on się nazywa Parc de la Ciutadella, o ile dobrze to przeczytałem. I w tym parku, poza tą instalacją, która jest pewnego rodzaju hołdem dla wystawy, e, która miała miejsce tutaj w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, e, jest też pomnik mamuta. Ja osobiście jestem ciekaw, jak to wygląda, więc idziemy tam zobaczyć, jak to wygląda. Po prostu. W tym parku jest naprawdę przepięknie. E, wśród tych drzew czasami można znaleźć papuszkę. Ja nie wiem, czy one tutaj, e, tak naturalnie żyją, czy nie, ale z pewnością było to ciekawe doznanie, bo ta papuszka sobie siedziała wśród drzew. E, no i wydawało się, że jakby nie ma właściciela, jakby jest tu, e, no, wolnym zwierzątkiem. A zanim dojdziemy w ogóle do posągu mamuta, po lewej stronie, e, zauważyć można dwupoziomową fontannę z pomnikiem Wenus mniej więcej w tym miejscu. Wszystko oczywiście z dziewiętnastego wieku. No i idąc w prawo od zauważonej fontanny, e, można napotkać taki oto posąg, rzeźbę, cokolwiek. W każdym razie przedstawia to mamuta. Tutaj jest ogółem napisane, że jest to reprodukcja w takiej naturalnej skali tego mamuta, która powstała w tysiąc dziewięćset siódmym roku. No nieźle to wygląda. Jeśli tak rzeczywiście wyglądał mamut w naturalnej wielkości, to ja szczerze mówiąc jestem pod wielkim wrażeniem. Nawet nie mogę go kamerą objąć w całości. Wow. Ludzie sobie normalnie przychodzą, robią z nim zdjęcie, bo jest to niezwykła dość atrakcja turystyczna tutaj. Już wracając od e, mamuta, stwierdziliśmy, że a wejdziemy sobie jeszcze na tę e, fontannę, zwłaszcza że jest dość ciekawa i generalnie można się na nią wspiąć schodami. No a w środku wygląda to następująco. Nie ma nic ciekawego poza jakimiś balkonami i rzeźbą, na której szczycie jest Wenus, ale wszystko widać od tyłu, więc nie robi to jakiegoś szczególnego wrażenia. Natomiast właśnie jeszcze zerknięcie na to takie jeziorko e, przynosi no takie widoki. Nie wiem, na ile one są ciekawe.
Już się trochę przemieściliśmy, wyszliśmy z tego parku, jesteśmy pod e, La Sagrada Familia. E, idziemy teraz do e, polskiego sklepu, żeby kupić sobie coś do picia, bo niestety gardła siadają, trochę się przeziębiliśmy, no i przydałoby się coś, co by e, pomogło na ten ból gardła. E, więc pewnie takie nawilżenie gardła będzie dobre. No i jest sklep Krakowiak. Wchodzimy do środka. Dobra. Po wizycie w polskim sklepie nadszedł czas na creme de la, de la creme tej całej wyprawy i w ogóle tego dnia, czyli La Sagrada Familia. Jesteśmy właśnie pod nią, zaraz będziemy wchodzić i wjeżdżać na górę.
I wchodzimy do środka.
Ale potężna jest ta budowla.
No, jest naprawdę giga. No dobrze.
W porządku, to jesteśmy po tak zwanej kontroli bezpieczeństwa i teraz zanurzamy się w głąb katedry La Sagrada Familia.
<laughs>
No dobra, to jesteśmy już wewnątrz i przechadzając się po La Sagrada Familia, e, no można doznać totalnego obłędu. Jest tu niezwykła gra, gra kolorów e, dzięki witrażom, które znajdują się w oknach. Na przykład za mną widzimy kolory niebieskie, teraz za mną widzimy kolory pomarańczowe, a teraz mamy do dyspozycji kolory zielone. Jest to niezwykłe, jak ten środek wygląda. Ale warto poznać historię La Sagrada Familia.
Sagrada Familia to wizytówka Barcelony, której budowa rozpoczęła się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. Początkowo jej projekt zlecono architektowi, który później wszedł w konflikt ze stowarzyszeniem finansującym budowlę. Wówczas inicjatywę przejął Gaudi, który nadał temu projektowi własny styl. Za życia Gaudiego ukończono cztery z osiemnastu wież świątyni. Warto zaznaczyć, że pomimo upływu stu czterdziestu jeden lat od pierwszych prac budowlanych, Sagrada Familia nadal nie została ukończona.
Teraz wchodzimy na wieżę. Właściwie już wjechaliśmy przed chwilą, ale wchodzimy wyżej i prawdopodobnie będziemy mieli możliwość spojrzenia na to, jak wygląda teraz miasto Barcelona z Sagrada Familia.
Ahoj przygodo, idziemy dalej.
So many people.
Było pojedzone, było trochę wypite, a teraz po zwiedzaniu La Sagrada Familia zmierzamy na kolejną miejscówkę. Jest to Parc del Carmel. Ciekawa miejscówka, którą na mapie Google udało się znaleźć dosłownie przed chwilą. Metro dojeżdża tutaj niedaleko, więc idziemy, bo podobno są tam dość fajne widoki. No dobra, więc generalnie tam wyżej jest szczyt tego całego parku, w którym się znajdujemy. A widoki na Barcelonę są następujące. Powiem szczerze, że robią wrażenie. A tak się prezentuje moja skromna twarz <laughs> na tle tych widoków. No jest nieźle, jakby e, nie jest to to samo co wzgórza Tibidabo, ale jednak robi wrażenie.
Masz dobry piesy. <laughs> To mają ganiać.
No dobra, to wzgórze generalnie prowadzi jeszcze tam wyżej, ale stwierdziliśmy, że za mocno tutaj wieje, a my jesteśmy zbyt mocno przeziębieni. Nie chcemy się doprawić, bo jeszcze jutro prawie cały dzień musimy wytrzymać w Hiszpanii. E, poza miejscówką, poza lokalizacją, bo około jedenastej się wymeldowujemy, więc no cóż. W ogóle zauważyłem, że nagrywam pod słońce, pewnie ujęcie słabe, ale wiecie, o co chodzi. Jeszcze raz spojrzenie na Barcelonę z takiej nietypowej dosyć perspektywy.
No więc e, opuściliśmy już park El Carmel. E, nie udało nam się dotrzeć na sam szczyt, ale to z wiadomych powodów zdrowotnych. Nie chcemy się <laughs> bardziej po prostu tutaj załatwić, ale mimo wszystko trzeba przyznać, że widoki były naprawdę przednie. Jeszcze na chwilkę wbiliśmy pod Sagrada Familia po to, żeby zobaczyć, jak wygląda w nocy, ale chyba już można powoli kończyć e, ten odcinek, ten dzień, bo zaraz po tym e, wątku planujemy wrócić do naszej e, destynacji po to, żeby e, poogarniać się, spakować, bo jutro ostatni dzień w tym miejscu.
Przedostatni dzień w Barcelonie daje nam w kość. Kończymy przeziębieni, co widać po tym, jak mało energii miałem podczas nagrywania poszczególnych ujęć. Pozostała jeszcze chwilowa wizyta pod Sagrada Familia, która miała na celu ukazać nam dzieło Gaudiego wieczorową porą. To jednak nie koniec przygód w Barcelonie. Pozostał bowiem ostatni dzień. Dzień, w którym wracali będziemy do Polski.